Oglądam sobie Punchdown 3 ze starym, olewając kup sobie walkę KSW, bo tam interesowała nas tylko walka Pudziana. Pokazałem staremu walki na liście i miał w chuj większą frajdę niż z MMA. Przed 23 kończy nam się browar i zapasy chiperków. Stary deklaruje, że stawia, skoro ja ogarnąłem PPV. Nie ma go już od 30 minut. Przełączam streama na KSW, bo przerwa na punchu. Patrzę i nie wierzę. Mój stary wychodzi do klatki z Pudzianem. Jaki kurwa Milanowicz? Taką ksywę miał mój stary, bo kochał lub klub sportowy AC Milan i najebał kiedyś Serbowi czy tam Bośniakowi z piwem w ręce. Oczy wyjebały mi sorbity. Dzwonię do niego, nie odbiera. Patrzę na walkę zaaferowany jak Magda Wrestler na pączka, jak Freeze na wyświetlenia. Czuję cringe z brzucha starego, który wygląda jak osobny byt. Pępek pomieściłby setkę. Walka się zaczyna i kończy równie szybko. Za godzinę stary wraca na chatę z reklamówką browarów i mówi: Widzisz, skurwysyn się siatki złapał jak Kunta Kinte wieki temu. Byłbym mój. Odpowiadam, że co tu się od Watykania, ja pierdolę. Stary ze spokojem kładzie browary i kontynuuje, żeby go rozniósł. Nagle zza drzwi wyłania się Mariusz Pudzian Pudzilla Pudzianowska i krzyczy: I tak by nic to nie dało! Od mojej starej w wałkach, która wybiega z pokoju, pada: Zamknąć mi tu mordy, bo śpię! O, pan Mariusz, dobry wieczór, cóż za niespodziewany gość. Stary wstał, ja też. Mariusz rozrywa koszulkę i krzyczy: Skurwysynu, byłem drugi w kulach! Przedtreningówka napalm chyba rozjebała mu głowę. Czuję się jak na memie z mamutem, którego tubylcy próbują uspokoić dzidami. Pod domem kibice krzyczą: Milanowicz, no contest należy się jak 500+! Stary otwiera okno i się drze. Sprzedaliśta się za 500+, kurwy! I jebać was za wyciąganie łap po darmowy pieniądz. Do okrzyków dołącza Mariusz Pudzian Pudzilla Pudzianowski. Cierpliwy to i kamień ugotuje. Niech dzieci wpierdalają gruz jak cyganie, jak nie macie środków. Wszyscy ciśniemy razem kibiców, którzy zaczynają gwizdać. Po godzinie stary wyciąga flaszkę. Pudzian się troszkę napierdolił i zasnął w fotelu. Mama mówi: kurwa, on to ma sześciopak nawet na czole. Zaczynamy się śmiać. Rano Pudziana już nie było, ale zostawił zestaw suplementów diety i kod rabatowy do sklepu. Pudzian Pudzianowski Pudzilla minus 20%.